No dobra, moi drodzy, jesteśmy otóż tutaj na Brookhaven, bo patrzcie, jedna z tych trzech osób zabiła Smurfcata. A ja jako detektyw Ronisiek muszę rozwiązać, kto go otóż zabił. Na początku zacznijmy może od pana Grimace'a, Shake'a, tak.
No ja go nie zabiłem, no to no, robiłem z nim wyścig tylko, no i w sumie tyle, no.
No jakiś wyścig, może na wyścigu coś mu zrobiłeś?
No nie, nic mu nie zrobiłem, no patrz, już ci pokazuję.
I zobaczcie, widzowie, patrzcie, tutaj mamy otóż Smurfcata i Grimace'a naszego Shake'a i tu patrzymy metę, chyba nasz prowadzący wyścig i Robuxy, co jest? I zobaczcie, bo na razie Smurfcat wygrywa, więc naprawdę, nie wiem, Grimace może go pobił za to, że ten
Ej, ej, no ja chcę wygrać, ja chcę wygrać.
Grimace się przegrał, co jest? Zobaczcie, Smurfcat wygrał, co jest?
Nie no, Smurfcacie, zaraz ci zrobię nie wiem co.
Nie no, Grimace, jak wiedziałem, że to jesteś ty.
Ale nie, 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 oglądaj do końca, zobacz teraz.
Nie no, zostaw mnie, przecież wygrałem, jestem lepszy, no i co?
Nie no, w sumie, no wygrałeś, jesteś lepszy. Dobra, no trzeba pogodzić się z porażką, nie zawsze się wygrywa, raz się wygra, raz się przegrywa.
Ej, no w sumie faktycznie, Grimace, ty tego nie zrobiłeś, więc może teraz na swoją usprawiedliwość... Może Jenna, co ty robiłaś w takim razie?
Nie no, ja go na pewno nie zabiłam, ale no lepiej zobacz sam, no. Dobra, musimy znaleźć prawdziwego Smurfcata.
Ej, zobaczcie, moi drodzy, ona serio, tutaj mamy jakieś Smurfcaty, co jest?
Dobra, Smurfcat numer 1 i pół. Co to jest? To jest Popcat?
Ej, zobaczcie, moi drodzy, to jest Popcat, nice.
Dobra, to nie jest prawdziwy Smurfcat. Dobra, Smurfcat numer 2. Ej, czy to jest kameraman? To chyba też nie jest Smurfcat.
Ej, moi drodzy, zobaczcie, tu jest teraz cameraman, wow.
Dobra, teraz następny Smurfcat. Pół. Grimace Shake.
Kurczę, jest kolejny Grimace, co jest? Czekaj, co będzie następny?
Dobra, następny. Pół. Fire Out. Co on tu robi? To też chyba nie jest Smurfcat. Dobra, jeszcze jeden. Pół. Bacon, on też nie jest. I teraz ty, to ty zostałeś, ale jesteś prawdziwym Smurfcatem. No tak, masz mnie, jestem prawdziwym Smurfcatem, no. To już ci robię i pół.
No więc wiedziałem, to ty go zabiłaś, no.
Ale no nie, wysłuchaj mnie też do końca. A tak serio, to tylko oddaj te moje 69 robuxów i będziemy już kwita. No dobra, już ci oddaję.
No dobra, w sumie masz rację.
No mówiłem ci, mówiłem, że mam rację. Może to Skibidi Toilet to zrobił.
No właśnie, może Skibidi Toilet, co ty Skibidi Toilet masz na swoją sprawiedliwość, czy na swoją obronę? Nie wiem w sumie.
No ja ci powiem, ale najpierw zobacz, co się tak naprawdę stało.
Nie no, brzmi naprawdę mega, mega podejrzanie. No ale no dobra, zobaczymy. Ej, dobra, moi drodzy, zobaczcie, mam tutaj jakąś ukrytą scenkę właśnie, która tutaj jest z Skibidi Toileta i patrzcie, tu jest otóż Smurf Cat, co jest, i tutaj mamy jakieś Skibidi Toilety i tutaj mamy kliknij, aby pójść dalej, czyli czy on musi przejść jakieś obby, żeby przejść dalej, nie wiem, dobra, zobaczmy. Ej, dobra, patrzcie, on skacze już pierwszy, drugi, ej, co jest? Co jest? Spadł! To na pewno Skibidi Toilet w takim razie był, więc to ty byłeś Skibidi Toilet.
No nie, no nie, no zobacz, co było dalej.
O kurczę, wszystko mnie boli. Ale w sumie tak jest git, przeżyłem, w sumie tak aż nie bolało. Dobra, idę w sumie do domu w takim razie. No, w sumie tak.
Nie no, faktycznie to nie byłeś ty, no to kto w takim razie to był, jak nie wy trzech? W takim razie, jak to nie był nikt z tych trzech osób, musimy przejrzeć wszystkie kamery monitoringu w mieście, moi drodzy. I naprawdę to chyba będzie mega, mega żmudne, ale powinniśmy zobaczyć te kamery. No więc, moi drodzy, widzimy się za chwilę, jak przejrzymy monitoring.
O, już se jadę, jadę tutaj i... A, co to jest? O kurczę, czy ja potrąciłem Smurf Cata? Chyba muszę uciekać, a!
Dobra, moi drodzy, podjechałem pod dom tego Bacona, który potrącił naszego Smurfcata. I zaraz do niego zapukam, zobaczymy, ej, on tam siedzi ogólnie. I zobaczymy, musimy go w ogóle do tego więzienia, tam już jest więzienie, więc tam pojedziemy, żeby go tam zamknąć, więc naprawdę będzie mega, mega niefajnie sobie, bo zabił naszego Smurfcata, więc trzeba to, no musi posiedzieć za swoje czyny. Dobra, zobaczmy, moi drodzy, mam tutaj otóż paralizator, jakby co, i mam jeszcze pistolet, czyli jakby broń długą i teraz patrzcie, dobra. Ja tu wchodzę, wchodzę. Dobra, na ziemię, na ziemię, policja tutaj. Co jest, to ma pistolet, dobra, będzie strzelania, co jest? Ała, ała, trafił we mnie, trafił we mnie.
O, to twój koniec jak Smurf Cata. W sumie Smurf Cata nie chciałem zabić, ale dobra, już nic mi nie zrobisz.
Ale ja żartowałem i puu! Dobra, dobra, idziemy teraz do więzienia. No i co?
No ale go nie chciałem zabić, naprawdę.
Ale no niestety zabiłeś go, więc dobra, jedziemy, wsiadaj tutaj, ładnie, o. Dobra, teraz jedziemy do najbardziej strzeżonego więzienia na Brookhaven RP, czyli tam jest to otóż więzienie. Dobra, moi drodzy, patrzcie, już wjeżdżamy do tego otóż więzienia. Tutaj muszę chyba włączyć bramę. O, dobra, włączam bramę garażową. I teraz patrz. Wjeżdżamy tutaj ładnie. Pum. Dobra, wysiadaj z auta, wysiadaj już bez numerów, bez numerów. Tutaj, tutaj, ładnie. Dobra, moi drodzy, patrzcie, tu jest to więzienie bardziej strzeżone, dobra. Tutaj możesz wejść, zapraszam, zapraszam ciebie. No i powiedzmy, nie wiem, to będzie twoja cela, numer jeden, numer jeden, zapraszam.
Ale to było niechcące, to był przypadek, naprawdę, no proszę.
Dobra, wejdź tam sobie, no, no, dobra. No więc, moi drodzy, wy tak nie skończcie.
Co tam? Smurf Cat, to ty żyjesz?
No ja żyję, a co ty myślałeś?
To czy on poszedł na niewinność? Gdzie on poszedł w ogóle? On chyba i tak uciekł, ale w sumie jak ty żyjesz, to w sumie dobrze, happy end, więc no, jeżeli odcinek wam się podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Jeżeli coś w tym odcinku nie wiecie, to pamiętajcie, że to był pierwszy odcinek z takiej serii. No i ja z wami się żegnam, cześć!